Witam serdecznie na kolejnej wojnie. Dopiero co się biliśmy z Seven Days Departed w ostatni weekend, a teraz bijemy się z Gipsy Danger, czyli aktualnie trzeci najlepszy sojusz na świecie, bo niedawno przegrali z Istanbułem, więc stracili swoją pozycję sojuszu numer 2. I ogólnie, nie wiem, musiałem stopa zrobić w nagrywaniu, nie wiem do końca, co tam powiedziałem, czego nie powiedziałem, aczkolwiek no mieliśmy z nimi szansę. Po pierwszych 60 atakach, czyli na powiedzmy 1/3 wojny, wygrywaliśmy z nimi o 4 ataki. Niestety później poszło to wszystko w złą stronę i teraz nam już mocno odskoczyli 17 ataków. Mają nad nami przewagi, strata nie do odrobienia, ale postaram się zrobić wszystko, co możliwe, żeby tą stratę jak najbardziej zmniejszyć. Oni tutaj postawili ogólnie głównie na smoki, na tanki fioletowe ze smokami takimi jak Stargazer głównie. Ten smok Stargazer daje im 20% many. Gdzie tutaj to jest wsparcia? Tak, zwiększa manę wszystkich sojuszników o 20% i na przykład oni mają takie karty, takie defy zestawione niektóre, że mają 3 fioletowe karty i nastawiają się na to, że ten smok ich doładuje i będzie ciężko to wygrać. Wiadomo, tutaj kusi iść żółtym składem, aczkolwiek jeśli nie będzie tych żółtych klocków na start, najlepiej takich, które są w stanie wybić Aramisa i Duvala, no to jest problem. Dobra, zaczniemy sobie od jakiegoś <clears throat> Imagusa. Tyle, że jest taki jeden mały problem. Ja nie mam za bardzo kart żadnych na koty same w sobie. Nie mam ani Agata, ani Pięknych i Bestii. Aczkolwiek no postaram się jakoś to zniwelować, te straty. Idziemy na takiego pierwszego przeciwnika i kontruję go w następujący sposób. Duvalem jestem w stanie wykradać te wzrosty. Jeśli nie uda się Duvalem ich wykraść, no to Fergusem będę je co 4 tury kasował. Dimą będę co 4 tury kasował Imagusa. Leczenie przy Imagusie i Sable nie istnieje, jest zredukowane praktycznie do zera, więc tutaj na leczenie się nawet nie nastawiam. Biorę przez to smoka bijącego z delikatnym leczeniem. I mam warzywko, które tutaj ma za zadanie oczywiście troszkę osłabić i też im leczenie zredukować, które jest tylko z Sable'a. No i tyle. Salom oczywiście czyści mnie z warzyw od Elsbeth. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Oddziały się zgadzają.
<clears throat> Okej, no plansza jest naprawdę dobra. I co ja bym chciał jako pierwsze zdobyć? No na pewno bym chciał Salom zdobyć. Dlatego zaczniemy sobie od tego ruchu. I teraz tego. I tego. Stargazer, smok, który daje manę. Zaraz będą naładowani. A ja spróbuję ich tutaj wybić. Zobaczymy, jak Salom będzie trafiała. Okej, no Taffer, że zginął za pierwszym razem, no to jest duża niespodzianka, aczkolwiek no jeszcze jest tutaj Sable, więc nie ma co się cieszyć. No dobra. Teraz tak. Dima. Tutaj Duval. Tutaj Smoczek. Znaczy Smoczek. Smoczek teraz. Czy to wystarczy? No dziwo, koty za bardzo się tutaj nie wskrzeszały, więc dobra moja. Ok, idziemy sobie teraz na kolejnego kota. Dwa blisko siebie zielone, więc postaram się ich zbić po prostu mocą czerwonych klocków, czerwonych kart i klocków. Muszę zmienić oczywiście oddziały na te bardziej pasujące pod moje karty. Na Elsbeth mam Ragrima. Tutaj ta sama sytuacja, mamy warzywo i Magusa i Sabla, więc nie jestem w stanie się leczyć. Ta Rosalind jest tak naprawdę wzięta tylko po to, żeby czyścić tą suszę. Ale skład czerwony jest naprawdę bardzo mocny, więc może siądzie. Weźmy sobie smoka czerwonego leczącego, aczkolwiek no nie do końca jestem przekonany, czy on tutaj pomoże, więc weźmy sobie jednak bijącego. <clears throat> Jedno złożenie czerwone, które niewiele daje, więc poszukajmy jeszcze jakiegoś innego.
dojścia. Aczkolwiek no na razie trochę lipa. Stargazer odpalać będzie teraz. No mój jedyny ratunek tak naprawdę to jest spróbować dostać tutaj drugie czerwone. Zanim Tafer mnie oczywiście wybije. Te komba nie są akurat tutaj zbyt dobre, z tego względu, że ładuje smoka, a ładując, znaczy bijąc w tanka tyle klocków, ładuje smoka. A smok wiemy co robi. Robi nam ekstra manę. Myślę, że wygrałbym tutaj w tym ataku, gdyby to był inny tryb niż smoczy. Albo byłby po prostu inny smok niż Stargazer. A tak, no to jest niestety wielka kaszana. Jeszcze dostałem spowolnienie many na Bimę. I tu jest odbitka. Jeszcze chociaż spróbuję tego kota. Nie no, Stargazer jest totalnie przegięty, szczególnie w połączeniu z Friwaru. Dobra, zadam jeszcze jakieś obrażenia. A nie, źle, bo Friwaru teraz wyleczy. Okej, no nie zdążyła. No nic, spróbujemy tego samego gościa tym samym składem, czyli dalej trzy czerwone bijące. Może tym razem trochę więcej tego klocka będzie na czas. Tym razem już nie mam jak się wyleczyć nawet z tych warzyw, dlatego... No dlatego co? Dlatego po prostu muszę dostać dobrego klocka, ale tak naprawdę ja już nie jestem w stanie zbić żadnego defa warzywnego, no bo już Ragrima ani Solom drugiej nie mam, więc chyba zapowiada się druga odbiteczka. Może. Ale niewiele zabrakło. Szkoda.
Jeszcze jest szansa, że tutaj podejdzie jeszcze czerwony. No, robią człowiekowi nadziei, a potem mamy co mamy. Dobra, mam dojście do czerwonych, tylko że to jest, wiecie co, sporo klocków do przyjęcia. I pytanie brzmi, czy Friwaru się odpali od jednego klocka, czy nie, ale raczej tak. Okej, no niby się nie odpaliła. Fajne info z Kauflanda. Garderet znowu spowolnienie many. Niefortunnie. Jeśli warzywa mi nie zjedzą, to jest w teorii szansa to ugrać. Okej. To się zapowiada już bardzo dobrze. Sam Imagus to jest raczej jeden ze słabszych kotów. W sensie, wiecie, jak sam zostaje na planszy, no to już nic nie robi. <clears throat> Ok, kolejny atak na dwóch łotrów. To nie jest też łatwa przeprawa. I taki składzik. Bonga jest mnichem, więc ma szansę odeprzeć te trucie. Biorę smoka Stargazera, który da mi manę. Lane i Duval dają takie wzrosty, że Ustad z Bongą, jeśli raz odpalą, to raczej od razu kasują całą planszę. Dular oczywiście jako przetrwanie. Wiadomo, że Duval i Lane mogą to wykradać, no ale wszystkiego się skontrolować nie da, szczególnie, że to są trudne defy do bicia.
Dobrze obsadzone. No dobra, no jadę z tym pierwszym ruchem, który mi daje spore combo i powiedzmy czyszczenie planszy. Jednym ruchem odpaliłem i Smoka, i Marnsa. Jakiś opór zadziała, ale na pewno nie na trucie, bo trujemy się. Aczkolwiek no jest duża szansa, że Bonga, jeśli mi teraz przetrwa, to da mi przetrwanie. Zobaczymy, w kogo Duval uderzy. Mój damage dealer. Ok, no pozbyliśmy się lekarza. Bardzo groźnego zresztą lekarza. Najlepszego w grze aktualnie. I tu już wygląda, że będzie wszystko pod kontrolą. No, się Taper nie odrodził ani raz. Dosyć taki ryzykowny składzik, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Bardzo mocne niebieskie uderzenie. Do tego Guri, który jeśli odpali, to da mi wieczne przetrwanie, bo tutaj nie ma żadnej karty z dispelem. Jedynie co to Lane może wykraść dla samego siebie. Shimmer tutaj wzięty jako oczyszczenie suszy. Wiadomo, że jest dosyć słabą kartą, znaczy słabą, no ma 1000 niecałe 400 mocy, więc nie wiadomo jak z jego przetrwaniem. Ok, no plansza znowu dopisała, więc zaczniemy sobie od tego ruchu tutaj. <clears throat> No niekoniecznie chciałem, żeby ten Imagus mi odpalał, ale nie będę narzekał. Spróbuję wybić tego Ustada. Chociaż nie wiem, czy nie lepiej było wybić Sable. Ja sobie mogę mówić, kogo wybiję, ale obrażenia tutaj jednak nie są tak potężne, jakbym się spodziewał.
Kurczę, gdybym wybił tego Sable'a przed tym, jak odpali i przywróci Magusa, to raczej jest walka wygrana. I chyba się to uda. Na pewno się to uda. Okej, no koty dosyć łaskawe dla mnie. Nie wracają za często. Ostatni atak nie pochwalam za bardzo chodzenia 4-1, ale tak pójdę. I tak nie mam nic do stracenia na tej wojnie. A muszę wybić tutaj szybko przeciwnika, zanim on wybije mnie. Mam na myśli warzywka. Astrid wziąłem, żeby mieć szansę się wskrzeszać. Kolia oczywiście do czyszczenia suszy. Verdigu może wykradać ten buff od Salom. No Tafery nie ma co tłumaczyć, mocno bije. Fafnir tak samo może wykraść buff od Salom. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Wiadomo, że 9 zielonych klocków ustawia mi całą walkę. Dobra, nie mam zielonych <clears throat> na razie. <clears throat> Kurczę, nie wiem, czy tego diamentu nie zagrać, bo tu mam czwórkę, ale potem nie mam dostępu już do niczego. Zagram ten diament, zobaczymy, co się wydarzy. Dalej szału jako tako nie ma. Spróbujmy znaleźć coś jeszcze tutaj zielonego. I coś mi się wydaje, że jak zrobię ten ruch, to zielone będą w kolejnej rundzie. Ok. Dobrze, że te sadzonki są... Aha, ja się w ogóle prawie nie naładowałem. Super. Zapomniałem, że ten kot mi spowalnia generację many. Także tyle szukania po nic. Okej, kot zginął. Tutaj sobie wykradniemy ten bufik.
Nie wiem, czemu mi mana zniknęła na taferze, ale to jest zła informacja. I muszę wymusić tą Salom, żeby tego buffa od niej wykraść. <laughs> No nie wiem, no odpalę chyba tą. Dobra. Ten straszy szpon chyba kasuje manę, prawda? Spróbujmy zagrać w taki sposób. No nie, no właśnie nie chciałem, żeby tego Saloma, że tego Duvala odpalało, żeby nie stracić tej many. Kurczę. Troszkę nie fart. Tak samo ten buff, który miałem od Salom zgarnąć. No okej, no i zostało samo warzywo, które teraz będzie obrywało od mrozu, tak? Całe 30 obrażeń. No dobra. <clears throat> Poszukajmy zatem. Plus jest taki, że mam dwa mega miniony na sobie, więc nie może mi nakładać tych sadzonek. Minus jest taki, że ja mega minionami nic nie robię w warzywo. A nie, robię, dobra. Okej, nie ma tematu, także jest wygrana. Także ponownie zrobiłem 5 na 6, powiedzmy. Udało się załapać do pierwszej dziesiątki na chwilę obecną. Aczkolwiek no Gipsy, Cyganie tutaj cały czas, mimo że przegrali z Istanbulem, no to dla nas jeszcze chwilowo poziom raczej nieosiągalny, aczkolwiek no niedużo brakowało. No. Mimo że teraz to wygląda na bardzo dużą stratę, to był moment, że naprawdę musieli się napocić, żeby z nas dogonić. Czekamy na nagrody, podsumowanie i dajcie znać, jak wam poszły wojny.
Nagrody pocieszenia już zostały rozdane. U nich sporo jest youtuberów, więc prawdopodobnie możecie wojnę obejrzeć również z drugiej strony. Przejdźmy jeszcze do tabeli atakujących. Tutaj się troszkę pozmieniało, odkąd ja biłem. A mianowicie w pierwszej dziesiątce mamy tylko jednego przedstawiciela, muzyka na 9. miejscu, a w pierwszej dwudziestce niewiele nas jest więcej, 4 osoby łącznie. Trzecie miejsce ogólnie w sojuszu moje, ale 14 na wojnie. Bardzo, bardzo mocny sojusz ci cyganie. I o ile, tak jak mówiłem na początku filmu, wygrywaliśmy z nimi przez jakiś czas, to później odjechali nam konkretnie. U nas nick z kompletem, 13 osób poniżej 200 punktów. Tak, niestety z największymi się nie da wygrywać. A u nich widzimy poniżej 200 mamy tylko ile osób? 2, 3, 4, 4 osoby. No cóż, mam powiedzieć. Świetny mieli pomysł z tym, żeby dać 3 fiolety obok siebie, i wsparcie w formie Stargazera, bo on tutaj bardzo szybko, bardzo szybko się ładował. Jeśli nie było klocków, bo wiadomo, szło się tam żółtymi. Jak nie było tych żółtych klocków, no to i wszystkie pozostałe bardzo szybko tego smoka ładowały, a on jest bardzo uniwersalny, bo zadaje obrażenia i regeneruje życie swoim, daje manę i jeszcze potem w czasie regeneruje dalej. Także bardzo mocny smok na ten tryb i głównie przegraliśmy z tym smokiem. Jeśli chodzi o nasze defy, to u nas dalej trwa eksperyment wymiany Bernadette na niebiesko-fioletowego tanka i pytaliście się, i ktoś tam się mnie pytał w komentarzu, jak się Lane sprawdził na tanku. To dam wam dwie tabelki, które stworzył Lirico. Jedna jest przeciwko sojuszowi Chat, druga z dzisiejszej wojny. Możecie sami ocenić, jak ten Lane się spisywał. Jeśli chodzi o przeciwko Chat, no to ten Lane nie był aż takim złym wyborem. Zawsze spiszemy sobie 3 top najlepsze obrony i tutaj widzimy Black Luck, Raf i Kochaś bronili się najlepiej i właśnie mamy tutaj dwa Imagusy, jednego Lane'a. Na czwartym miejscu również jest Lane i tutaj mam wypisane, jak to wyglądało, czyli takie było ustawienie kart. No i Imagus wykręcił średnią obron na 28,5 punkta, Lane na 36,5.
Natomiast przeciwko Cyganom już to wyglądało dużo gorzej. Trzy najlepsze defy były z Imagusem. I tutaj właśnie mamy wypisane, jak się broniły. Restu Sadew był najlepszy. Też mamy na dole właśnie wszystko napisane. Lane od Adasena coś tam bronił 32-1, to jest niezła liczba punktów, to po prostu def bity na dwa razy za każdym razem. Krzysia również, ale popatrzcie sobie tutaj tak naprawdę od defa Bosego w dół wszystko było bite na raz. Wszystko, czyli def Bosego, Maleusa, Liriko, Rawa, Jara, Pola, Mój, Słonia, Primeli, Mario, Anonymusa oraz Maximusa. I jak możemy sobie zobaczyć, no to tutaj są aż 4 lane'y, które się w ogóle nie broniły. Także trzeba sobie na to wziąć poprawkę i nie wiem, czy będziemy dalej stawiali na te lane'y, bo na tych mocniejsze defy się one najzwyczajniej w świecie nie sprawdzają. To tyle z mojej strony. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.